Zapraszam na e-commerce'owy short. Tutaj poruszyłeś bardzo ważny wątek, czyli wynagrodzenia programistów w Polsce, które rosną. Jak w ogóle rosną wszystkie wynagrodzenia, tak? Od początku roku mamy plus 15% do pensji podstawowej.
Mm.
Lidl i Biedronka chwalą się, ile tam wzrosły im pensje i że nauczyciele zarabiają mniej niż pani na kasie.
Mm.
Z pełnym szacunkiem dla pani w kasie i z szacunkiem dla nauczycieli oczywiście. Więc raz to rośnie, trzeba wziąć pod uwagę, że trzeba jeszcze do tego doliczyć pewnie urlop, inne rzeczy i nagle robi się całkiem okrągła sumka.
Mm.
I z drugiej strony PrestaShop to generalnie jest takim sklepem gotowym, open source, który ma wiele rzeczy, ale jest też dużo takiej manualnej rzeczy do zrobienia, no i tego się nie da szybko zrobić. Ja mam takie właśnie doświadczenie, że właśnie klient do mnie dzwonił ostatnio, który ma tam 5 do 10 zamówień dziennie, czy jakieś 300-600 zamówień w miesiącu.
Mm.
W szczycie sezonu ma 600, poza sezonem ma tam 200 i miał właśnie PrestaShop 1.6 i myślał o Preście 1.7 i ja mu powiedziałem, wie pan co, pan tego nie rusza, bo przy takim budżecie tych 2, 3, 5 tysiącach to jest duża szansa, że pan sobie zrobi krzywdę, bo oczywiście można znaleźć freelancera, który jest gotów przez tydzień nad tym posiedzieć i to zrobić, może dłużej.
Mm. Mm.
Natomiast ja mam takie doświadczenie, że tacy klienci, którzy korzystają z freelancerów, jeśli ich dobrze nie sprawdzą, i tam najczęściej się zdarzają takie sytuacje, że freelancer nie zrobi dobrej roboty, bo A, ma za dużo zleceń, więc jest mało responsywny na nasze zapytania, a B, ma też może inne doświadczenia, może to być junior, może być to, czyli taki niedoświadczony programista, może być trochę bardziej pewnych problemów rozwiązał. Tam różne rzeczy wypływają i właśnie tak jak ty mówisz, że jest niedokończone albo coś go przerosło i nie jest w stanie go sobie poradzić z tym i przeciąga i tak dalej.
Mm.
I w takiej sytuacji z moich doświadczeń wynika, że to jest 50% szans, że się to coś takiego zrobi, tak?
Tak, wiesz, to dokładnie tak jak mówisz, to jest to tego typu problem, że jednak trafiając na freelancera mamy jedną osobę, która musi umieć wszystko, powinna być wtedy naprawdę jakiejś tam, powiedzmy sobie przynajmniej średniej klasy programistą, żeby sobie z wszystkimi problemami radzić, natomiast bardzo często niestety tak nie jest. Nie wiem, czy ty uczestniczysz w grupach e-commerce'owych na Facebooku, z tego co pamiętam chyba tak, ale bardzo często zdarzają się ogłoszenia osób, które biorą zlecenia na PrestaShop, czy na sklepy stawiane na WordPressie, czy na innych silnikach.
I docierają do pewnych momentów dosyć prostych moim zdaniem, w których nie potrafią sobie poradzić i szukają informacji na grupach, tak? No to w tym momencie to troszeczkę podważa jakoś tak sens wynajmowania takich osób, no bo rzeczywiście płacąc jakieś pieniądze oczekujesz profesjonalnej usługi, a nie każdy freelancer jest w stanie taką usługę dostarczyć, tak? I to jest rzeczywiście duży problem przy wyborze, bo wybierając złą osobę bardzo łatwo można się tutaj władować w pewnego rodzaju kłopoty. Aczkolwiek też z drugiej strony trzeba oddać sprawiedliwość, że i klienci w Polsce bywają bardzo trudni. Ja mam troszeczkę doświadczeń z freelancingu, z którego już praktycznie w tej chwili zrezygnowałem. Między innymi dlatego, że ludzie mają bardzo nierealistyczne oczekiwania w stosunku do swoich budżetów i bardzo trudno jest to wytłumaczyć klientom, że pewnych rzeczy nie da się zrobić, tak? Nie da się zrobić za 2000, za 5000 czy za 10. Każdemu się wydaje, że to jest jakaś ogromna kwota. No ale niestety w świecie IT to nie jest aż tak ogromna kwota, tak? Są ludzie, a właściwie firmy, korporacje, które znacznie większe kwoty wykładają za znacznie mniejsze rzeczy i po prostu klienci niestety tego nie rozumieją, tak? Wydaje im się, że za 10 tysięcy to można zrobić coś naprawdę wielkiego, ogromnego, a niestety patrząc po tak, o tym, o czym mówiliśmy, tak, patrząc po samych wynagrodzeniach, no to widać, że to są, przeliczając to na godziny, to nie są jakieś ogromne budżety, tak?
A to był fragment odcinka podcastu E-commerce'owa Kawa. Link do całej rozmowy znajdziesz poniżej w opisie dotyczącym tego nagrania.